Witam serdecznie. Dziś w środzie z rybą priapella compressa. Troszkę je wystraszyłem, bo pogasiłem po bokach światło. Muszą nam powypływać. Zresztą zaraz je nakarmię. Priapella compressa, znana też jako palenqe priapella. Nie wiem, czemu po angielsku tak ją nazywają. Znaczy wiem, że jest taka lokacja Palenque i płynie tam rzeka i są tam mieczyki i występują też te priapelle. No i pod wpływem nie wiem jakiego czynnika komuś tak bardzo się spodobały te priapelle z tej rzeki, czy też lokacji Palenque, że po angielsku właśnie można znaleźć je pod nazwą palenqe priapella. Rybki pochodzą z Meksyku. Śliczne ryby. Dam może karmę i zacznę opowiadać może od karmy. Karma jest kluczowym czynnikiem w rozmnażaniu tych ryb. Teraz dałem im bardzo dużo planktonu żywego. O, uruchomiły się. Jeżeli chodzi o hodowlę tych ryb, to są to ryby naprawdę proste. Wymagają wody średnio twardej o pH od średnio twardej do twardej o pH siedem przecinek dwa do siedem przecinek pięć, czyli lekko zasadowej wody, średnio lub twardej lub twardej, o temperaturze między dwadzieścia cztery a dwadzieścia sześć stopni. Taka jest najlepsza temperatura dla tych ryb. Powyżej źle się czują, poniżej też. Nie trzymałem ich jeszcze w niższych temperaturach. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie mają u mnie dwadzieścia sześć stopni. Dość ciepłe lato jest i w fish roomie tej w piwnicy mam dwadzieścia sześć stopni. W pozostałej części piwnicy jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia. Także dopiero będę za jakiś czas Wam mógł powiedzieć, co się stanie, jak spadnie temperatura poniżej dwudziestu czterech stopni. Oczywiście nie zamierzam stresować ryb, tylko po prostu naturalnie zacznie mi tu spadać na jesieni temperatura. Zwyczajowo w fish roomie jest dwadzieścia dwa, więc trzeba będzie dogrzać im tutaj. Jeżeli chodzi o rozmnażanie tych ryb, tutaj zaczyna być ciężko. Ogólnie opisywane są jako trudne do rozmnażania. Kluczowym czynnikiem w rozmnażaniu jest po pierwsze brak stresu.
Ten brak stresu wynika po pierwsze z odpowiedniego karmienia. Ryby wymagają dużych ilości żywego pokarmu najlepiej. W każdym razie dużej ilości karmy mięsnej. Najlepiej jakby to były owady, larwy ochotek, larwy komarów, to w ogóle najlepiej. Wodzień też się nadaje, aczkolwiek on jest mało pożywny. Ja tutaj daję głównie, no tak z osiemdziesiąt procent rozwielitka to jest. Tak to u mnie wygląda w moich hodowlach w ogrodzie planktonu. W każdym razie to karmienie żywą karmą jest bardzo ważne. Zresztą u wielu ryb bardzo dobrze się sprawdza żyworodnych. Te ryby są przystosowane do zjadania larw insektów różnych i po prostu no, musimy też zapewnić im to w karmie. Najlepiej jak jest to też karma żywa, bo to wpływa bardzo dobrze na psychikę ryb. Nie nudzą się po prostu. Ryby też potrafią się nudzić i to negatywnie wpływa na ich psychikę i na ich ciało, ponieważ takie ryby, które się nie ruszają, siedzą tylko gdzieś tam w kącie i tylko jedzą, no to szybko się opuszczają, nie żyją zbyt długo. Drugim czynnikiem jest odpowiednia ilość miejsca do pływania przy zachowaniu gęstej obsady roślin. Czyli tak jak u mnie tutaj w tym zbiorniku obecnie jeszcze technicznym, ryby mają zapewnioną dużą część akwarium, gdzie mogą swobodnie pływać. Te ryby trzymają się głównie powierzchni i środkowej części zbiornika, więc w tych miejscach muszą mieć tą przestrzeń. W przyszłości zbiornik, oprócz tych dużych krypto, yy, chciałem powiedzieć kryptokorek, żabienic, będzie miał taki trawnik, obecnie to się nazywa Helantum. Wcześniej to był Echinodorus tenellus. No i zamierzam obsadzić dno właśnie całkowicie tym. I zostawię jeszcze taki narożnik, jak tutaj widać, z jakimiś paprociami o gęstych korzeniach. Najlepiej, jak widzę, sprawdza się tutaj moja paproć Ceratopteris. Ona tutaj sobie bardzo dobrze rośnie, nie za szybko, tak jak w moim akwarium, gdzie mam limki.
Tutaj akurat nie jest inwazyjną rośliną, nie umiera, rośnie powolutku, ale przede wszystkim, co najważniejsze, stanowi idealne schronienie dla narybku. Zaraz to zbliżę. Zobaczcie sobie, jakie gęste korzenie. E, bardzo podobne w pokroju do korzeni pisti, z tym, że korzenie pisti po pewnym czasie się rozpadają i całe dno mamy zaśmiecone właśnie takimi krótkimi korzonkami. E, a te korzenie mają to do siebie, że po prostu cały czas rosną i nie zrzucają tych takich drobnych włośników, tak jak to ma w przypadku, miejsce w przypadku pisti w pewnym momencie. Ryby są dość towarzyskie, jak widzicie, mam je tutaj w akwarium towarzyskim z innymi rybami żyworodnymi. Na pierwszym planie było widać Phalichthys Fiverferi. Niestety nie umiem tej nazwy nadal dobrze wymówić. No i mam tu też mieczyki Hellera. Gdzie one są? A tam są teraz. Szukają rozwielitek. Mam tu też mieczyki Hellera. Myślę, że można je trzymać także z większymi gatunkami kąsaczowatych pochodzącymi z Ameryki Środkowej. Zdążyłem się dowiedzieć, że mogą występować w akwenach, gdzie są Astyanax mexicanus, czyli ryby spokrewnione z moimi ślepczykami jaskiniowymi, a w zasadzie to ten sam gatunek, tylko w innej formie powierzchniowej. Różnie się nazywają, a tak naprawdę to jest jeden gatunek. Świetne ryby, bardzo żywe. Charakterystyczną cechą, jeżeli chodzi o ich wygląd, jest to niebieskie oko. Przypominają w ten sposób nieco lśniące oczki. Z daleka można by pomyśleć, że to jakiś duży gatunek lśniące oczki jest. Tak poza tym ryby są koloru żółtego, przypominają nieco takie żelki, ponieważ przy odpowiednim oświetleniu to ciało jest takie lekko półprzejrzyste. Wygląda wręcz jak takie lekko gumowate. Bardzo naprawdę żywe ryby tworzą klimat w akwarium. Teraz powiedzmy, że jest małe zamieszanie, ale normalnie pływają tutaj u góry razem z Phalichthys, no i dołączają do nich mieczyki co jakiś czas. Także naprawdę świetna grupa. Jeżeli chodzi o rozwód, jak wspomniałem, jest to trudne, bo jest związane ze stresem i porady, które spotkałem na internecie, w zasadzie sprowadzają się do jednego, żeby jeżeli chcemy mieć młode, to musimy zminimalizować stres.
Musimy odpowiednio karmić tymi żywymi larwami owadów. No i oczywiście trzeba zachować wodę w bardzo dobrej jakości, bo o ile dorosłe ryby, tak jak wspomniałem, są dość łatwe w hodowli, to doprowadzić je do rozrodu nie jest tak łatwo. Ja obecnie mam pięć młodych priapelli. A co tam było? Co to? Ach. Na tle tej maty z włókna kokosowego przepłynęła samica Falichtys. Przez chwilę myślałem, że opowiadam wam o młodych rybkach, a tu nagle e, płynie sobie młoda rybka. <laughs> To byłoby niezłe. E, w każdym razie no miałem farta, udało mi się e, zdobyć, e, no zdobyć, udało mi się <coughs> przepraszam, pozyskać pięć młodych rybek. Od razu je odłowiłem, bo <clears throat> mam wrażenie, że one polują na swoje młode. Ponieważ kiedy łapałem te młode, to dorosłe ryby bardzo się nimi zainteresowały. Jedynie siatka je odstraszyła. Tak więc no, muszą być jakieś rośliny pływające, ponieważ one raczej te młode priapelle trzymają się tak samo jak dorosłe powierzchni i środkowej partii. A ryby, które widziałem pływające w tej zbiorniku, właśnie były tuż przy powierzchni. Dwie ryby złapałem tutaj właśnie w tym gąszczu, między innymi. No a trzy pływały swobodnie. Jeżeli chodzi o ilość młodych, bo to nie wspomniałem, nie są te ryby zbyt płodne. Po ciąży trwają, trwającej dwadzieścia osiem dni lęgnie się do dwudziestu młodych, więc mój wynik pięć plus coś tam na pewno pożarły nie jest taki najgorszy. Tym bardziej, że no, spotkałem się już też z innymi hodowcami, którzy narzekali, że nie chcą się za bardzo rozmnażać. Póki co, no to był jeden miot, czyli to raczej jedna samica tylko rzuciła. Moja grupa hodowlana składa się z dziesięciu ryb. No i proporcje są takie, że mam sześć samic i cztery samce. Myślę, że dziesięć sztuk to jest minimum, jakie powinniście mieć, bo jest to typowo stadna ryba. Jest o wiele bardziej stadna od mieczyków, które sobie pływają, czy od tych Falichtys, Faveteri. No, po prostu trzymają się razem. W mniejszej ilości przypuszczam, że może to wywołać u nich stres. Zastanawiałem się też, czy by nie zwiększyć ilości ryb.
Minimalne akwarium dla tych ryb to podobnież sto litrów. Mój zbiornik ma tych litrów dwieście pięćdziesiąt. To jest sto na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc spokojnie mogę dołożyć jeszcze ryb tutaj. Jeżeli chodzi o wzrost młodych, jeżeli karmimy je artemią, rosną dość szybko. Moje już wkrótce tutaj wpuszczę, jeszcze poczekam do końca tego miesiąca. Powinny mieć już ponad półtorej centymetra. Ostatnio widzieliście, pokazywałem te priapelle w przeglądzie, co słychać w Fish Room. Co prawda one nie wylęgły się dzień przed tym filmem, tylko już mam je jakieś ponad dwa tygodnie, ale dość szybko rosną z tego co widzę. No, no i rodzą się też dość duże, bo ryby, które odłowiłem, miały tak no spokojnie z osiem milimetrów. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo przyjemna, żywa ryba żyworodna, nie atakująca innych ryb, pływająca w grupie, tworząca piękne stado. Idealna, aby ożywić zbiornik, dodać w nim życia. Trzymają się, tak jak wspomniałem, powierzchni i środkowej partii akwarium, więc spokojnie można dołożyć tam coś innego, co będzie sobie żyło przy dnie. No, mój zbiornik jest zbiornikiem towarzyskim, ale wyłącznie dla ryb żyworodnych. Z czasem trafią tu też oczywiście krewetki. Jeszcze się zastanowię jakie. Na pewno no, muszą to być krewetki, które lubią tą twardszą wodę. Być może amano. Na pewno dam troszeczkę neocardinia moich kundli, bo one są dość odporne. Niestety w twardej wodzie słabo się rozmnażają, dlatego mm, myślałem może nad makrobrachium jakimś innym od tego, które mam. E, Naprawdę świetna ryba, polecam. Bardzo się cieszę, że trafiłem na te ryby. E, Jest podobny gatunek ryb e, Alfaro, ale tych ryb póki co nie mam. Wspominam o nich, bo są bardzo, bardzo podobne, tylko smuklejsze, ale też mają to niebieskie oko, więc kiedyś w przyszłości pewnie trafią do mnie. Jeszcze raz zbliżę na nie. Myślę, że podzieliłem się z Wami wszystkimi istotnymi wiadomościami.
Jeżeli chodzi o budowę akwarium, to tak jak wspomniałem, no, możecie oczywiście użyć patychów. Jak zobaczcie, mam tutaj matę z włókna kokosowego. Ona już kiedyś się moczyła oczywiście przez rok w paludarium, więc obecnie nie, nie zakwasza mi wody. Tak więc można zastosować korzenie lub taką wymoczoną e, przez pewien czas matę, która nie oddaje już. E, Całkiem dobry pomysł na tło imitujący brzeg takiego przerośniętego korzeniami e, zbiornika, czy też powiedzmy rzeczki. E, Jeżeli chodzi o rośliny, polecałbym żabienice, najróżniejsze ja sobie tutaj zbieram. Zobaczcie sobie, co to mamy. Impai, Marti i Argentiana. Żabienice lubią twardszą wodę, więc lepiej nadają się do takiego zbiornika niż kryptokoryny, no, z którymi możecie mieć problemy, bo jeżeli przekroczycie ich tolerancję, jeżeli chodzi o twardość wody, to momentalnie zrzucą wam liście. Polecam też z roślin właśnie to Ceratopteris jako roślinę, która będzie pływać sobie gdzieś i tworzyć schronienie dla narybku. Pod tym Ceratopteris można wsadzić albo Bolbitis, albo właśnie Microsorium. U mnie to jest, jak wspomniałem, w zbiorniku technicznym na razie wszystko. Za jakiś czas będę budował ten zbiornik już e, oczywiście z tą obsadą ryb, ale już z podłożem i et cetera. Ach, jeszcze nie wspomniałem o wszystkich pokarmach, które im podaję. E, Bardzo dobra rzecz, to polecam. Microbe Lift. Jak wspomniałem, ryby wymagają dodatku owadów. Tutaj jest Guppy i towarzystwo, Guppy and Co Booster. On e, zawiera, nie wiem czy to widać, zawiera dodatek owadów dwadzieścia siedem procent, nie, przepraszam, e, momento. Tak, dwadzieścia siedem procent, może zbliżę trochę, będzie mi łatwiej to pokazać. O, widzicie? Coś takiego, naprawdę świetna sprawa, polecam, jeżeli możecie kupić.
Zooplankton osiem procent, dwadzieścia siedem procent insektów. Dodatkowo jeszcze stymuluję je e, takim pokarmem sery, insect granulat, granules. E, po prostu rozcieram te granulki w palcach, da się to zrobić. Co nie zjedzą priapelie, to jedzą mieczyki. No i stosuję też dodatek taki, Vipan, sery. Polecam te pokarmy. Pokażę Wam ten mikrolift, bo może ten jest mniej znany. Pokarm jest w postaci o takich dużych płatków, obrzydliwie naprawdę cuchnąco pachnących, ale wyjątkowo chętnie zjadanych przez ryby. Zostawmy je, niech zaczną padać. Eee, co wy? No, to tak zawsze jest właśnie, że człowiek chce coś nagrać, a teraz się wystraszyły. Eee, chyba że przez to, że dałem, a nie, zauważyły teraz, że jest. No, już myślałem, że się wygłupiłem przed wami. No, naprawdę, widzicie, musiały zauważyć, że to ich ulubiona karma leci. Naprawdę cuchnie to strasznie, yy, przynajmniej dla mnie, ale yy, ryby to wyjątkowo chętnie przyjmują. I ten drugi pokarm, o kurczę, tego nie widać, to jest taki bardzo drobny proszek, może nie bardzo drobny, coś jak ziarnka maku. Dość łatwo upadający, jak widać. Bardzo chętnie pobierany przez ryby, a szczególnie przez narybek, ponieważ to jest drobny pokarm. Niestety nie widziałem większych opakowań, ani też w innej formie, na przykład płatków tego pokarmu, ale naprawdę polecam tego boostera dla gupików, bo wydaje mi się, że lepiej się wybarwiają ryby, jak się karmi tym boosterem. No a tak jak wspomniałem w przypadku moich priapelni, to na pewno y, bardzo pozytywnie wpłynie na nie. A już sam fakt, że tych pięć młodych uzyskałem, świadczy o tym, że idę w dobrym kierunku. To mi się lat przepala i raz błyska jaśniej, raz ciemniej. O, teraz przy trochę mocniejszym świetle, bo on się rozpalił. Zobaczcie, właśnie widać to lekko przeźroczyste ciało, które jest takie żółtawe. No, muszę zmienić belkę. Ok, dwadzieścia minut, o, przesadziłem. Słuchajcie, to wszystko na temat tych ryb dzisiaj. Mógłbym przy nich siedzieć i gadać jeszcze z godzinę. Polecam je wszystkim i zapraszam do piątkowego odcinku ryby. Cześć!